Siemanko, zaczynamy dwudziesty czwarty odcinek z serii Elden Ring. Mm, Okej, stanęło na tym bossie. Mm. Zobaczmy, czy ktoś się nam pojawi. A przydałoby się, żeby jakieś wsparcie było. A jak nie, to się chyba stąd wyniesiemy. I najwyżej później wrócę, znaczy się inną porą. Bo coś nie widać, żeby ktoś chciał pomóc. A jak możemy stąd wyjść? Chyba jedynie tylko przez... Nie będę tego mówił, przez co. Dobra. Zobaczmy jeszcze tutaj. Ale chętnych mm, brak. Ktoś tu biega. Ej, ziomuś, pomagaj mi, a nie. Aha, on dopiero będzie próbował. Kurczę, sam bym tam wszedł. Ale to nie ma sensu. No oni we dwoje załatwią mnie. Ej, może się rozbierzemy, ściągniemy to. I tak sobie chwilę pobiegamy. Jest ktoś. Przywołamy go i się nie udało. Tak bym był jakby trochę... Jakbym był troszkę zwinniejszy. No i dobra. Ej, a może my komuś pomożemy i zobaczymy, jak się sprawy mają. Co? Może tak. Dobra. To chyba trzeba będzie dołożyć to. Mm, I to. I może komuś pomożemy. Ciekawe, jak się dokłada, żebym właśnie ja stworzył taką pulę i na przykład do mnie by się ktoś dołączył. No ale zaraz zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Tutaj cały czas ktoś biega. O, nic się nie dzieje. No zobaczcie, on się chyba przywoła. Ale jeden to mało.
Coś, przywitajmy się z nim. Musisz chwilę poczekać. Mm, miejmy nadzieję, że skuma, o co chodzi. Że próbuję znaleźć jeszcze jedną osobę. Bo we trzech jest dobrze. O, jest tam. O nie, to chyba jego znak. Nie, i nic nie udało się. Poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, on założył ten hełm. We dwóch to będzie ciężko. Ciężki bój. Ale widzę, że jest cierpliwy gość. Może się nie odwoła. Zobaczę jeszcze tutaj. Bo tutaj też lubią zostawić znak. Aha, to się... Nic. Wejdziemy razem chyba. On czeka. O, tutaj jest ktoś. Pokazuje, żeby wejść. No to nic, wejdźmy. I tak pewnie nie damy rady. Uniki, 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 jeszcze raz uniki. Koleżko. Tak nie zdziałasz nic. Tak jak ja, nie będę się tak podkładał. Już jest po nim. I unik teraz. Zobaczcie, co on to zrobił. W ogóle się tego nie spodziewałem. Dobra, ten ładnie machnął. No, dawaj, dawaj. I dobra. Nie, to by, musielibyśmy we trzech tutaj wejść, bo... I na pewno ktoś mocniejszy niż ten zawodnik, co przed chwilą był. Hmm. Dobra, niech to będzie. Troszkę szkoda, ale zmywamy się stąd, bo mam już dość tego zamulania tu.
Może... No tak to do... będziemy musieli tam dobiec. Dobra, nie, okej. Robimy tak. Gdzieś się przeniesiemy. Mm. Może tutaj i gdzieś tutaj byśmy się wybrali. Albo po prostu wróćmy się. Zobaczmy, co tutaj nas czeka. Tutaj fajnie nas ogniska prowadzą do tego, tylko że tutaj jest ten boss, to może z nim spróbujmy. Może w końcu ulegnie. Teraz właśnie spróbuję tak. Bardziej na szybkość. Może się uda. Bo tutaj też już jest dosyć ciekawie. Dość znaczy. Zobaczcie, tu mamy kogoś, chodź. Tutaj to jest dużo znaków do przywołania. Czy ktoś się przywoła? To nigdy nie wiadomo. Dobra, jest. Ale tak jakby... Dobra. Sprawdźmy, czy nam się uda. Albo się uda, albo się nie uda. Nie wiem, czy to dobry pomysł jest, że nie mam nic na sobie. To mam jakiegoś magika. I zobaczcie, co mu zrobił. Ale to było dobre. No, uciekajmy.
Thou art a passing skill. Warrior blood must truly run in thy veins.
Na mnie się uparł.
Tarnished.
Myśmy razem nie dostali.
O! Uciekaj. Udało się. No nie wierzę. Dzięki chłopaki, jesteście wielcy.
I shall
O, i jeszcze mamy trofeum.
tarnished, smoldering thy meager flame.
Dobra.
In fear of the night, the hands of the fell omen shall brook thee no quarter.
Ten jeszcze coś tam. Próbuje jeszcze nas coś nastraszyć. No ale jest git. Nie spodziewałem się tego. No ale tamten chłopak miał zarąbisty czar, tak go walił na ziemię, że to było coś pięknego. Okej. Ruszajmy dalej. Zamek Burzowego Całunu. Mocne. No to dobrze, sprawdźmy, czy mm, damy radę. Bo zobaczcie, tutaj mamy... Znów możemy tutaj usiąść. No fajnie. Dobra, i właśnie usiądźmy tu. I po prostu zobaczmy, jakieś... <laughs> O kurczę, dużo dusz nie padło. Ale, ale... Mm, no kurczę. Damy tutaj raz. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Tutaj ciekawe, czy będziemy mogli, mogli ją otworzyć później. Fajnie by było, jakby tak. No ale wszystko się okaże. Aha, zobaczcie, tu też jest jakieś zejście. Norma, że mamy kilka kierunków i i tutaj też coś jest, to może tutaj na razie się wybierzemy. O, coś tu widzicie, jakiś ten cień? Aha, to może być to. No i dobra, nie wygląda tu, jakby można było zejść. Jeszcze tutaj tylko przeciekawię. Właśnie dało radę. Ale chyba nic z tego nie będzie. O, i tutaj coś jeszcze <laughs> jest, kurczę. Ej, idę tędy, nie? Zobaczymy.
No, zobaczymy, czy to mnie gdzieś doprowadzi. No, znaczy się doprowadzi, to na pewno gdzieś doprowadzi, tylko... Aha, to chyba było tak, że nie dalibyśmy rady tego zebrać. Dobra. Chcąc, nie chcąc, jesteśmy na dole. Mm, to może ruszmy tutaj. Kurczę, zobaczcie. No nic. Jak już tak wybrałem, to już musimy brnąć w tą stronę. Zobaczmy do tyłu, czy nic nie minęliśmy, bo czasem jest zeskok, a może coś za plecami. Aha! Po prostu... Dobra, jest by wrócić. To idziemy tu i popatrzymy, co tu mamy do odkrycia. Zobaczmy. Mhm. To widocznie nie dostaniemy się tam. Tędy. No to dobra, to jednak musimy się wrócić. Chociaż jeszcze nie popatrzyłem. Nie, no tam nic nie będzie. Dobra. Szybki powrót. I może wyjdziemy do środka. Bo z trzech kierunków zrobił nam się jeden. Nie wiem, no spróbuję tak. Jestem bardziej jakby zręczniejszy. Kurczę, jakaś szata by się właśnie przydała. Mm, jakiegoś magika.
You there? C- come over here, would you?
O. O, zobaczcie, on mnie chyba woła.
You, you're, you're tarnished, aren't you? I would advise against taking the main gate into the castle. It's tightly guarded by hardened old hands. Oh, try the opening right here. The guards don't know about it. You'll breach the castle undetected.
Yes, that's the spirit. You're just the kind of tarnished that I like. I pray for your success.
No i dobra.
Use that opening to breach the cup. The guards haven't a clue about it. You'll slip right inside undetected. Yes, that...
Dobra. Tak jakby tutaj. Okej, tu nic nie widzę. Wiadomości. Wiadomości, wiadomości. Tylko, tylko właśnie czy hulnąć tędy, czy może lepiej tutaj? Jest tu coś do zebrania? No nie ma. Aha. Jest jeden ptaszek. Ej. Nie mogę go wyczuć. O! Myślałem, że spadłem. No. Tylko <laughs> spadłem. <laughs> Dobra, tam jest jeszcze jeden. Kurczę, konia nie mogę przywołać. Właśnie tak mi się coś wydawało, że coś jest. Muszę go zajść. Ale czy się da? Pewnie tak. No. Czajcie? Dwa były. A widziałem tylko jednego. Kurczę, muszę tam na górę się dostać, bo przez tego ptaka. Ale zanim tam się dostanę, to może sprawdźmy tutaj. <clears throat> Żebym się nie musiał na darmo cofać. Może będzie dało się zebrać. No właśnie, tutaj. Szybko się tu dostaliśmy.
Aha. Dobra. Nie wskoczymy tu. Śmierć. Więc ruszajmy do góry. Zobaczymy, co tam nas może spotkać. Ohoho. Może się wycofałem. To... A jest, jednak nas zobaczył. I dobra. Pi. No nie. No kurde. Co jest z nimi, co? Że oni tak mnie leją. Kurde. Ej, gdzie ja mam łuk? Trzeba go założyć. No to nic z tego. I wszystko. No niech to jest bardzo skuteczne, widzę. Dobra. Najgorsze, że <laughs> ciężko mi jest ich zauważyć. Ej, dobra, tam ktoś jest. No, tu coś czuję tego ptactwa. Może być więcej. Ej, dobra. I ruszmy tu, ruszajmy tutaj. Dobra, tam też coś jest, ale weźmiemy. Rozpalimy to i ruszajmy tu. Bo to jest chyba to miejsce, gdzie spadłem. Proste, że tak. I tam było ognisko. Dobra. To znaczy się nie ognisko, miejsce spoczynku. Dobra. Ale może tutaj coś się kryje. Jednak nie. Okej. I okej, dobra. Tam byliśmy. To nie ma sensu. Chodźmy tutaj.
I może tutaj zakończę ten odcinek. Widzimy się w następnym. To chyba będzie najrozsądniej, bo tutaj widzę, coś się pojawia. Ok, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym odcinku.